Cześć! W tym materiale pokażę Ci, jak w prosty sposób skonfigurować kluczowe elementy sklepu na platformie One. Omówimy ustawienia metod dostaw, płatności oraz rozmiarów przesyłek, tak aby Twój sklep działał sprawnie i był dopasowany do potrzeb klienta. Zaczynajmy! Aby skonfigurować metody dostawy, w pierwszej kolejności musimy przejść do zakładki Konfiguracja. W zakładce Konfiguracja mamy trzy najważniejsze zakładki, które nas w dzisiejszym materiale interesują, czyli rozmiary przesyłek, metody dostaw, metody płatności. Na naszej platformie testowej mamy już kilka skonfigurowanych metod dostaw, ale oczywiście pokażę Wam, jak skonfigurować przykładowo metodę dostawy. Wchodzimy w Dodaj metodę dostawy, następnie wybieramy interesującą nas metodę dostawy. Click and Collect, czyli odbiór osobisty, Kurier, czyli wybrany przez nas firma spedycyjna, Cross-docking, czyli wysyłka z magazynu centralnego do dowolnego przez Ciebie wybranego oddziału firmy. Czyli na przykład z magazynu X zostanie dostarczona przesyłka do magazynu Y i poinformujesz klienta o tym, że w magazynie Y już jest gotowa do odbioru. Parcel Locker, czyli tutaj w tym przypadku jest to metoda InPost. Ja sobie skonfiguruję metodę kurier. W pierwszej kolejności musimy podać oczywiście najważniejsze informacje, czyli są, są zaznaczone gwiazdką. Priorytet. Priorytet definiuje, w której kolejności metody dostaw pojawią się na sklepie. Im wyższy priorytet, tym przesyłka pojawi się na wyższym, wyższej pozycji, czyli jedynka pojawi się na samym końcu, a dziesiątka na pierwszym miejscu. Cena domyślna. Cena oczywiście jaką zdefiniujemy. Czas dostawy podawany jest w dniach, czyli w momencie, kiedy klient wybierze tą metodę dostawy, to czas dostawy pokaże mu się po dniu, który tutaj wskażemy. Czyli jeżeli pokażę, że wpiszę liczbę jeden, to pokaże klientowi się informacja, że to dopiero następnego dnia zostanie mu ta przesyłka doręczona. Jeżeli wpiszemy tutaj trzy, to na przykład dostanie klient informację, że za trzy dni jego przesyłka zostanie dostarczona. No i oczywiście informacja dosyć kluczowa, zamówienia do. Czyli jeżeli mamy w swojej firmie ustawioną firmę spedycyjną, która przyjeżdża o godzinie trzynastej odebrać wszystkie przesyłki, no to chcemy dać informację klientowi, że jeżeli do trzynastej złożysz swoje zamówienie, czy tam do godziny dwunastej trzydzieści, to ta przesyłka wyjedzie tego samego dnia. I w tym miejscu podajemy na przykład informację dwunasta trzydzieści. Po dodaniu tych e, informacji e, system zareaguje w następujący sposób. Po godzinie dwunastej trzydzieści już klientowi będzie pokazywało, że jego dostawa będzie jeszcze kolejnego dnia, czyli już dzisiaj nie wyjedzie. Jeżeli by zrobił to zamówienie przed dwunastą trzydzieści, to jego zamówienie by pokazywało, że zostanie dostarczone powiedzmy kolejnego dnia, jeżeli tutaj byśmy zdefiniowali jeden dzień dostawy i cenę na przykład wcześniej dziesięć złotych.
Kolejna kwestia to jest też dosyć istotna, bo chcemy może zawęzić lub też nie. Widoczne tylko dla segmentów lub niewidoczne dla segmentów. Możemy zawęzić, iż nie-, niektóre metody dostaw są widoczne tylko na przykład dla konkretnego segmentu. Dzięki temu możemy zdefiniować, czy dana metoda jest dla na przykład segmentu V I P, czy też, e, jest to specjalna metoda, na przykład, em, dostawa paletą, czy też, e, inna metoda, która, mm, jest wymagana dla specjalnej grupy klientów. Kolejna kwestia jest dosyć istotna, żeby opis i nazwa były również uzupełnione, bo to jest wymagane podczas tworzenia tej metody dostawy. Oczywiście uzupełnimy na przykład kurier D H L, e, według naszych nazw, jakie chcemy dać, opis, dobrze, i I D zewnętrzne. Po co jest I D zewnętrzne? I D zewnętrzne to może być numer, może być to nazwa. W zależności jak nasza integracja się zachowuje, jak integruje metody dostawy z waszym systemem E R P, taki musimy podać tutaj symbol. Po tym numerze integracja mapuje Twoją metodę dostawy w systemie E R P. Ostatnią kluczową kwestią jest wybór magazynu. Możemy zaznaczyć w tym miejscu, że dla klientów z magazynu Warszawa będzie ta metoda dostawy na przykład dostępna. Ale możemy też dodać kilka innych magazynów, czyli dla wszystkich tutaj wybranych możemy zrobić, że będzie ta metoda dostępna klientów w, w tym magazynie. Natomiast możemy oczywiście to zawęzić i tylko klient z magazynem Warszawa będzie miał widoczną również tą dostawę. Czyli nie musimy w tym przypadku korzystać z, e, segmentów, ale też możemy operować na magazynach. Tutaj jeszcze sobie wybierzmy jakąś godzinę dokładną i tutaj kończymy tą konfigurację podstawową, ale możemy to rozszerzyć o metody płatności, bo jeżeli wcześniej skonfigurowaliśmy metody płatności, to możemy... Kolejną kluczową kwestią jest wybranie metody płatności. Przykładowo chcemy, aby, mm, ta metoda dostawy była tylko i wyłącznie dostępna za pobraniem, ponieważ robimy metodę dostawy kurier D H L pobranie. Dzięki temu klient dostaje efekt taki, że ta metoda jest dostępna tylko i wyłącznie z opcją płatności pobranie. Wybierając tą metodę dostawy, nie ma możliwości wybrania innej metody, dos-, innej metody płatności. Na tym etapie możemy jeszcze skorzystać z rozmiaru przesyłek, czyli zdefiniować w ustawieniach One kilka rozmiarów przesyłek. Na podstawie tego, jeżeli dane zamówienie zmieści się do konkretnego rozmiaru przesyłki, ta metoda dostawy zostanie podstawiona, czyli moja paczka ma na przykład trzydzieści centymetrów na trzydzieści. Jeżeli cały koszyk się zmieści do tej paczki, to ta metoda dostawy będzie aktywna. Natomiast jeżeli paczka będzie za mała na, moje, na mój koszyk, to metoda dostawy będzie już nieaktywna, ponieważ nie spełnia ten koszyk wymaganych wymiarów objętości przesyłki. Warto pamiętać, że jeżeli korzystamy z rozmiarów przesyłki, to system One zakłada jeszcze dziesięć procent zapasów, licząc objętość produktów, z uwagi na to, że jeżeli pakujemy przesyłkę, to te dziesięć procent jest, e, takim, taką przestrzenią na przykład na użycie wypełniacza czy jakiegokolwiek innego przedmiotu zabezpieczającego Wasze produkty. Dzięki temu możemy a-, utworzyć tę metodę dostawy. Ważne, że jeżeli po utworzeniu nie zaznaczymy kl-, przycisku aktywny, ta metoda dalej jeszcze nie będzie funkcjonować. Więc zaznaczamy aktywny i dzięki temu ustawieniu metoda dostawy jest już aktywna. Możemy też zdefiniować widoczność tych metod dostaw, dlatego że możemy stworzyć metody dostawy widoczne tylko dla moich pracowników, czyli odznaczamy sklep i dzięki temu ustawieniu moje metody dostawy, które posiadają widoczność back office, są widoczne dla użytkowników back office. Ale na przykład chcemy zrobić odwrotną sytuację. Te metody dostaw są widoczne dla moich klientów. Tworzymy taką metodę dostaw. Dzięki temu możemy rozgraniczyć, że konkretne metody dostawy są tylko i wyłącznie dla klientów, a niektóre metody dostaw są również widoczne tylko i wyłącznie dla Waszych handlowców czy też operatorów back office. Ważne, że możemy zdefiniować darmową wysyłkę, czyli jeżeli Twój klient osiągnie dany pułap w koszyku z produktami liczony po kwocie netto, przykładowo pięćset złotych netto, to od tej kwoty powyżej pięciuset, ale też pięciuset przesyłka będzie za darmo.